Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Skimer. W dzisiejszym odcinku odpakujemy sobie i zrecenzujemy mikrofon Audio-Technica A T dwadzieścia dwadzieścia U S B plus. Jest to mikrofon bardzo popularny wśród youtuberów, o ile nie jeden po prostu z najlepszych mikrofonów dla youtuberów. Używały go takie osoby jak Endigo, Karolek do tej pory go używa, a nawet sam PewDiePie używał tego mikrofonu, więc to musi o czymś świadczyć. Dodatkowo jeszcze oczywiście zobaczymy, czy ten mikrofon jest warty swojej ceny pięciuset siedemdziesięciu dziewięciu złotych. Także bez zbędnego przedłużania zobaczmy, co jest w środku pudełka. W opakowaniu mamy ulotkę od sprzedawcy oraz kartę gwarancyjną. Mój sprzedawca wyjątkowo daje gwarancję na dwa lata na ten mikrofon. Mamy chińską informację o tym, jakich substancji szkodliwych dla środowiska ten mikrofon nie posiada oraz o tym, że oczywiście tego mikrofonu normalnie do śmietnika się nie wyrzuca. Mamy domyślnie dołączoną amerykańską kartę gwarancyjną, bo jeżeli mieszkamy w U S A, to mamy od razu od Audio-Techniki rok gwarancji na mikrofon. Mamy jeszcze instrukcję obsługi do mikrofonu. Cała instrukcja obsługi jest po angielsku. Poza tym oczywiście mamy nasz mikrofon opakowany w folię. Jest to mikrofon solidny, ciężki, wykonany z mocnego metalu. Grill nie gibie się praktycznie w ogóle. Jest to mikrofon wykonany po prostu dosyć solidnie. Z przodu mamy logo Audio-Techniki i dwa suwaki. Jeden suwak jest od zmiany miksu między dźwiękiem z mikrofonu a dźwiękiem z komputera. Z prawej strony jest suwak od głośności wyjścia słuchawkowego. Z tyłu mamy podpis, że jest to tył mikrofonu i mamy wyjście słuchawkowe, które może służyć jako monitorujące wyjście bez latencji. To oznacza, że możemy słyszeć po prostu to, co trafia do mikrofonu bez żadnego opóźnienia. Na spodzie mamy oczywiście wejście na U S B typu B. Sam mikrofon ma na sobie jakieś dziwne odpryski czarnej farby. Nie wiem, czy to jest wada produkcyjna, czy to jest po prostu wybór stylistyczny. Oprócz tego mamy jeszcze skórzane etui z logiem Audio-Techniki i oczywiście w tym etui możemy przechowywać mikrofon. W etui na dzień dobry znajdziemy trzymetrowy kabel do mikrofonu, znajdziemy metalowy trójnóg do mikrofonu, a tu mamy metalowy uchwyt na mikrofon. Mikrofon wkręcamy z jednej strony, a z drugiej strony mamy wejście na śruby pięć i ósme cala. Mamy również przy okazji przykręconą przejściówkę z pięć ósmych na trzy ósme cala, dzięki czemu możemy ten uchwyt przykręcić od razu do trójnoga dołączonego do zestawu lub do ramienia mikrofonowego. A oto część ze specyfikacji. Charakterystyka tego mikrofonu jest kardioidalna, zakres częstotliwości od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców. Pobiera ten mikrofon oczywiście pięć woltów przez U S B, głębia bitów szesnaście bitów, maksymalny sample rate czterdzieści osiem tysięcy herców, waga trzysta osiemdziesiąt sześć gramów i wyjście słuchawkowe jest na trzy i pół milimetrowego mini jacka. Zakres częstotliwości na grafie oraz charakterystyka zbierania dźwięku wyglądają następująco. Charakterystyka zbierania dźwięku jest kardioidalna, bo wygląda jak serce, przez co zbiera najwięcej dźwięku z przodu. Od początku słyszeliście właśnie ten mikrofon, czyli Audio-Technica A T dwadzieścia dwadzieścia U S B plus.
Jest ona około dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów od mojej twarzy, ustawienia osiemdziesiąt procent głośności, szesnaście kilobitów, czterdzieści osiem kiloherców, czyli najlepiej jak się da ustawić na Windowsie i ogólnie na tym mikrofonie. Nie ma żadnej obróbki, ewentualnie może to podgłośniej, jeżeli tak, to na dole macie napisane o ile decybeli. No i w tym momencie możemy po prostu przejść do testów. Ponieważ ten mikrofon ma charakterystykę zbierania dźwięku kardioidalną, to powinien głównie dźwięk zbierać z przodu, ale również sobie sprawdzimy, jak bardzo on zbiera ten dźwięk z boku, więc teraz oczywiście mówię z przodu mikrofonu. Teraz sobie odwrócimy ten mikrofon o dziewięćdziesiąt stopni. Teraz słyszycie, jak bardzo ten dźwięk się zmienił. Teraz obrócimy sobie mikrofon o sto osiemdziesiąt stopni łącznie. Nadal jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów od mojej twarzy. Teraz obrócimy sobie znowu o dziewięćdziesiąt stopni. Nadal odległość trąbki od mojej twarzy, czyli dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. I znowu jesteśmy z przodu mikrofonu. Jak mogliście również zauważyć przed chwilą, jeżeli ten mikrofon jest podłączony, to ma świecącą niebieską diodę, która daje znać, że to jest przód mikrofonu oraz że mikrofon po prostu ma prąd. Teraz sobie sprawdzimy, jak bardzo ten mikrofon jest podatny na głoski syczące, bo coś słyszę, że dosyć dużo tych głosek ten mikrofon lubi. Ta jest to dosyć wysoka częstotliwość niestety. Teraz sprawdzimy głoski wybuchowe. Przepraszam, powiem, plucie w membranę bez pop filtru przyjemności nie przynosi. Przepraszam, powiem, plucie w membranę bez pop filtru przyjemności nie przynosi. Teraz jestem na samym przodzie mikrofonu, żeby przetestować proximity effect, czyli im bliżej jestem mikrofonu, tym więcej niskich częstotliwości słychać. Teraz jestem dla porównania znowu dwadzieścia centymetrów od mikrofonu. A teraz jestem około metr od mikrofonu. Teraz słyszycie, jak dużo słychać wysokich częstotliwości. Teraz pokażę Wam, dlaczego nie warto używać tego mikrofonu na dołączonym statywie. Po pierwsze, ten statyw nie ma gumowych nóżek, więc będzie się łatwo ślizgać, co mogę również zaprezentować. Proszę bardzo. Jest to oczywiście również wychwytywane przez ten mikrofon. Rzecz numer dwa, ten mikrofon będzie oczywiście wyłapywał wszystkie uderzenia w biurko przez właśnie to, że jest na tym statywie. W tym momencie właśnie słyszycie wszystkie te uderzenia. No i oczywiście rzecz numer trzy, czyli fakt, że ten mikrofon będzie zbierał dźwięki z klawiatury jeszcze bardziej niż w przypadku jakby był na statywie, pomimo tego, że i tak jest to klawiatura membranowa dosyć głośna, plus ten mikrofon jest trzydzieści centymetrów około od tejże klawiatury, ale nadal słyszycie, jak głośno to zbiera mikrofon. Teraz ogarnijmy sobie ogólnie po prostu funkcje i cechy tego mikrofonu. Oczywiście jest ten mikrofon zbudowany Z metalu, dosyć solidnego. Problem niestety polega na tym, że jak mogliście wcześniej zauważyć, są odpryski czarnej farby. Nie rozumiem dlaczego, nie rozumiem, czy to było tak specjalnie zrobione. Jeżeli specjalnie, to okej, może jakaś charakterystyka taka stylistyczna, a jeżeli nie, no to no oczywiście minus za jakość produkcji. No i jeżeli chodzi o ten statyw, no to mówię, jest bezużyteczny tylko i wyłącznie, jeżeli nie macie innej opcji, ale natomiast możecie jednak odkręcić sobie te nóżki i przykręcić po prostu do statywu, bo również w zestawie jest ta przejściówka z pięć ósmych na trzy ósme cala, więc nawet nie musimy mieć tej przejściówki, żeby podłączyć, a właściwie przykręcić ten mikrofon do statywu i to jest pod tym względem dosyć dobre. Oczywiście mamy wyjście słuchawkowe, na którym właśnie w tym momencie słyszę wszystko, co ja mówię, żeby mieć pewność, że nie mówię zbyt głośno. To wyjście słuchawkowe jest na tyle głośne, że jest nawet trochę za głośne dla słuchawek trzydziestodwuomowych, co oznacza, że jeżeli słuchawki mają większą impedancję, to raczej nie musimy mieć zbytnio problemów z faktem, że ten mikrofon będzie w stanie po prostu dosyć wystarczająco głośny odsłuch mógł dawać do tychże właśnie słuchawek z tak dużą impedancją. Oczywiście również mamy pokrętełka dwa, czyli pokrętełko do głośności naturalnie tego odsłuchu i możemy również wybierać poziom między odsłuchem z mikrofonu a odsłuchem z komputera, co jest oczywiście bardzo dobrą opcją, gdyż naturalnie możemy ten mikrofon używać jako swojego rodzaju kartę dźwiękową, jeżeli inna nam padnie po prostu, albo najzwyczajniej na świecie możemy jednocześnie słuchać dźwięki z gry i słuchać nasz mikrofon, żeby mieć pewność, że dobrze słyszymy wszystko naraz. No i oczywiście, jeżeli nam się uda nawet to zrobić, to możemy, dosłownie mówiąc, podpiąć z wyjścia słuchawkowego do aparatu <laughs> i możemy po prostu używać tego mikrofonu właśnie w ten sposób, żeby nie musieć w ogóle w postprodukcji dopasowywać wszystkiego, synchronizować. No i to jest na pewno bardzo dobrą opcją i być może o tym właśnie sposobie niedługo będzie film na kanale, więc jeżeli nie chcecie tego filmu przegapić, zapraszam do subskrypcji, na dole jest subskrybujka. Co do dźwięku tego mikrofonu, jest on dosyć dobry, oczywiście ten mikrofon jest głośny, ale trzeba mieć pewność, że nie będziemy robić przesteru, więc jeżeli mamy osiemdziesiąt procent, to gdzieś tak dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć to będzie raczej dobra odległość, jeżeli nagle chcemy sobie krzyknąć, a jeżeli mam ten, mamy ten mikrofon trochę bliżej, to siedemdziesiąt w zupełności wystarczy. Oczywiście na pewno się jeszcze przydaje jakiś kompresor w postprodukcji. Wracając do dźwięku, mikrofon daje w miarę mało szumu, na szczęście, więc nie trzeba praktycznie w ogóle go odszumiać, bo wystarczy ewentualnie sobie jakąś muzyczkę w tle dołożyć, a jeżeli już chcemy odszumić, to nie będzie to aż tak bardzo rujnować jakości dźwięku. Problem jednak z tym mikrofonem polega na tym, że on lubi mm, mianowicie wysokie częstotliwości, więc jak sobie zrobimy s, si, sz no to będzie to uwydatniane, ale nie aż tak super bardzo, żeby bolały uszy innych widzów. Więc jeżeli ktoś koniecznie musi już użyć tego D S R-a, to nie trzeba aż tak bardzo go używać. No i możecie pewnie się zastanawiać, czy wybrać ten mikrofon, czy może Rode N T U S B, czy może Blue Yeti. Ale po pierwsze, jeżeli chodzi o Blue Yeti, to zastanówcie się. Wiele osób, które znają się na mikrofonach, mówią, że lepiej, żeby mikrofon robił jedną rzecz dobrze, niż wiele średnio. To po pierwsze. Po drugie, N T U S B wydaje się, jakby nie miał aż tak dobrego dźwięku. Może ma trochę bardziej basowy, ale jeżeli chodzi o Blue Yeti i Rode N T U S B w porównaniu do A T dwadzieścia dwadzieścia U S B plus, to jeżeli ktoś wyraźnie się wsłucha, to bardzo często tamte mikrofony mają taką charakterystyczną ziarnistość do tego głosu i przez to mam na myśli, że możecie w niektórych przypadkach usłyszeć, jakby osoby, które używają tego mikrofonu, wręcz miały przester w głosie, pomimo tego, że może niekoniecznie wykresy na to pokazują, ale po prostu w ten sposób te mikrofony brzmią, a Audio-Technica takiego problemu nie ma. Audio-Technica po prostu podłączasz, ustawiasz ewentualnie głośność i wszystko jest dobrze. Nie ma w ogóle takich problemów. Można po prostu używać tego mikrofonu w miarę łatwo i ewentualnie również niektóre problemy z dźwiękiem łatwo naprawić w postprodukcji. Więc głównie dlatego ten mikrofon został właśnie wybrany przeze mnie. Również oczywiście dlatego, że ten mikrofon jest po prostu mały, bo weźmy sobie Rode'a N T U S B, on jest większy, on gdzieś, te, gdzieś taki wielki, nawet musi mieć osobny pop filtr do tego. Również jeżeli chodzi o Blue Yeti, to ten mikrofon jest w ogóle masywny, gdzieś podobno dwa razy nawet większy od um, praktycznie Audio-Techniki. I czy ja mam na pewno tyle miejsca na biurku? No, no serio, przyznajmy się. Ja to, ja to nawet biurka nie mam, to jest szafka. Zacznijmy od tego, bo jestem poza domem. I oczywiście to jeszcze przychodzi dla klientów, którzy chcą kupić mały mikrofon, ale który nie rozwali się podczas podróży i nadal ma bardzo dobrą jakość dźwięku. Dodatkowym plusem jest to, że nie trzeba się bawić w żadne interfejsy X L R. Mianowicie weźmy sobie czterysta złotych na A T dwadzieścia dwadzieścia plus interfejs za co najmniej dwieście złotych, a ten interfejs raczej przeważnie będzie miał dużo szumów. A tu mamy mikrofon, który ma wszystko w jednym i to za dwadzieścia złotych niższą cenę. Więc po co przepłacać, po prostu weźcie to i na pewno będzie ten mikrofon Wam służył przez długie lata. Więc w każdym razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się ten film spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie o tym mikrofonie, albo co na przykład mogę innego zrecenzować na tym kanale. Jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, które wychodzą w środy, piątki i w soboty, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Zapraszam do mojego Facebooka, jest link w opisie. I to było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.